Jezioro Erie całkowicie niestrzeżone.
Dobrze mówiłaś. Przyda mi się sitko. Pomóż.
Spójrz, chyba jest chory.
O, niesamowite! Zanurza się!
Zniknął! Załatwiłeś go!
Tak! Uhu! O tak, jestem wielki! To normalka! <laughs> Taki jestem!
To chyba przedwczesny pląs.
Czemu? W końcu jest pokonany! Ja zniszczyłem Hydromandera!
Nie zniszczyłeś go. On się rozmnożył.
He?
To pewnie ta druga ważna rzecz, którą robi, gdy się budzi. Replikuje się.
Oj.
Jeść, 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 jeść!
No, co radzi sitko?
Musisz użyć dobrze znanego kosmity. Inferna!
Dobrze. Tak, Inferno.
Oby kijanki lubiły klasykę, bo mam taki stary numer, który nazywam Kulą Ognia. I mam takich więcej. Też się nazywają Kule Ognia. Spoko, więcej ognia już się robi. Proszę, załatwione i... O! Gwen, kijanek jest za dużo, nie mam tyle ognia.
Ben! Nie! Ogień i woda. Oj, co ja narobiłam?
Szybko! Wciągnijcie mnie! Dajcie hak!
Nie możemy, Ben! Macki atakują!
Ben! Użyj Bentuicji!
Ale ona jest do niczego!
Ha! Nieprawda! Przecież przeze mnie zacząłeś w siebie wątpić. Twoja bentuicja jest całkowicie ben solidna. Ach, co ja bredzę? Ha!
Kijanki mają ochotę na podwodną walkę? Raczej nie chwytają moich żartów. A co tam? Tak!
<gasps> Wysychają na ziemi, czyli...
Nie szarp się, ty mały...
Ben, wyrzuć je na piach!
Co?
Oj, zrób to, co zawsze robisz w wodzie!
Serio? Lubię, lubię, lubię!
Rozpryskacz!
Nic nie popsuje tej pięknej chwili.
O, no całkiem miłe, jak są bez wody.
Już.
Ben, ja muszę cię przeprosić. Gdybym się tak nie wtrącała, twoja bentuicja poradziłaby sobie.
Nie przepraszaj, bo tak poważnie, czasem twoje sitko ma dużo racji.
Dzięki. My po prostu działamy inaczej. Ja wolę bezpieczeństwo, a ty zawsze lecisz głową do przodu, nie myśląc, co będzie dalej. Ja naprawdę czasami mam go dosyć.